Przenieśmy się w pobliże Panteonu do dominikańskiego kościoła Santa Maria sopra Minerva ze słoniem Berniniego przed wejściem. Pochowanych jest tu kilku papieży, znajdziemy Wielką Świętą, Katarzynę ze Sieny czy rzeźbę Michała Anioła. Po lewej stronie ołtarza znajdziemy coś ciekawego. Stary, skromny grobowiec, przy którym palą się świece, a ktoś już w czasach współczesnych postawił tabliczkę Beato Angelico oraz kubek z pędzlem. Kto tu leży? Nasz bohater urodził się około 1387 roku nieopodal Florencji jako Guido di Piero. Wstąpił do zakonu świętego Dominika w Fiesole, otrzymując imię Jan. Znamy go więc jako Jana z Fiesole. Posiadał wielki talent malarski, połączył go z wielką wiarą i skromnością. Gdy malował Jezusa na krzyżu, to płakał. Gdy papież zaproponował mu stanowisko arcybiskupa Florencji, odmówił. Zyskał przydomek Angelico, znany jest więc także jako Fra Angelico, brat anielski. Mieszkając w Toskanii kursował między Florencją a Rzymem, realizując zlecenia papieża. Jego obrazy odnajdziemy w Luwrze, Uffizi, Prado. Malował też freski. Aby zobaczyć jedno z jego dzieł, wyjedziemy z Rzymu do umbryjskiego Orvieto. Spacerując klimatycznymi uliczkami, dotrzemy do jednej z najwspanialszych włoskich katedr. Wewnątrz skierujemy się do kaplicy świętego Brycjusza. W 1447 roku Fra Angelico podpisał kontrakt na wykonanie tam fresków. Zdążył namalować na sklepieniu Chrystusa Sędziego, anioły i proroków. I znów musiał wyjechać wezwany przez papieża, a kaplicę ukończył Luca Signorelli. Zmarł w Rzymie w 1455 roku i tam już pozostał. W 1982 roku święty papież Jan Paweł II dokonał jego beatyfikacji. Jak zatem głosi tabliczka, stał się Beato Angelico, czyli błogosławiony Angelico. Patronuje oczywiście artystom. Przeczytajmy też inskrypcję na jego grobowcu. Tu leży czcigodny malarz, ojciec Jan ze Zgromadzenia Kaznodziei. Był wielkim i skromnym człowiekiem.